Siema widzowie. Dzisiaj gram sobie z moim kolegą w Stumble Guys. Dobra, masz już grupę? A nie, nie masz. To widzowie, poczekajcie na mojego kolegę. Widzimy się zaraz. Nie umiem robić przecinków na komputerze, więc musimy na niego niestety poczekać. A i widzowie, jeżeli pod tym filmem będzie 100... Ok, ale na specjal, chodzi o specjal. Jak pod tym filmem będzie 100 wyświetleń i 100 lajków, to będzie robiony specjal i wy musicie zdecydujcie po prostu w komentarzach, piszcie, na czym chcecie specjal, czy na Robloxie, czy na Stumble Guys. Ja oczywiście wam daję wybór, bo mi to jest wszystko obojętnie. Tylko mój kolega woli Stumble Guys, ale mi jest wszystko obojętnie. Daję wam właśnie wybór po to, żebyście fajnie się bawili na naszych filmach. A i też polecam kanał mojego kolegi o tego, co się ciągle w kółko zmienia. To jego kanał nazywa się Capybara Spacja Esiara. S, S, I, R, A. Dwa razy S po prostu. S, S, I, R, A. No. A i przed chwilą wszedł odcinek z psem, który się wyciera po prostu o podłogę i to zarobiło normalnie, nie wiem, miliardy wyświetleń po prostu. To jest rekord mojego kolegi. Ja oczywiście, bo ja jestem tak naprawdę, ja mam dwa kanały, ale jeden i drugi mi zniknął, bo jeden telefon, nie powiem, co się z nim stało, nieważne.
ale się popsuł. A drugi, bo na tym telefonie, co nie powiem, co się z nim stało, to po prostu na nim miałem kanał Kemot Spacja 345, możecie sobie moje filmy zobaczyć, tam kto nie widział. A nie, bez spacji, sorry. I też na drugim telefonie, który jeszcze lekko działa, ale strasznie popękany, nazywa się Capybara Spacja Mała. No i to jest na tym kanale, którym wrzucam, bo gram na kompie tym razem. Więc dobrze. O nie, masz grupę. Więc pamiętajcie o tym specjalu, piszcie w komentarzach, w czym chcecie specjal. Więc wiecie już. A widzowie, poczekajcie, ja muszę iść po coś. Widzowie, już jestem. Lecimy. No. To prawda. Nie, 800 coś. Nie, nie usunął się właśnie. Ja cały czas mam. Oha! Co ma bot? Ja tego skina mam, tylko że nie na tym koncie, bo mam na telefonie. Na telefonie niestety nie mogę nagrywać. Nie wiem dlaczego, ale nie mogę. Dobra, to już walić. O. Dobra. Okej.
Masz? Tu jest
Okay. Tak. Dobra, dzięki mama.
Może ci ten pociąg pójdzie teraz.
Okej.
Ej, Kuba, to nie wiem. Dzisiaj robimy ten specjal? No jak dobiją, no to jak chcesz, dzisiaj robimy. Tak to? Dobra, to widzowie, jeżeli dobijecie te 100 wyświetleń i 100 lajków, to znaczy, no nie wiem, czy wiecie, co to 100 lajków, to jak coś jest 100 łapeczek w górę, to jak to dobijecie, to będzie ten specjal. I pamiętajcie, nawet dzisiaj będzie. I dzisiaj ten specjal będzie, pamiętajcie, tylko pamiętajcie, jak chcecie specjal, to musicie zostawić łapeczki w górę do 100 i wyświetlenia do 100. A jak to dobijecie, to pamiętajcie. A i 100 subskrypcji, albo nie. Chyba 100 subskrypcji. I 10 subskrypcji i 10 subskrybentów, żeby był specjal. Chociaż na nowym kanale, żeby było 10 subskrybentów, 10 subskrypcji, 100 łapeczek w górę i 100 wyświetleń. Do tego... No. I na 100 subskrypcji na 100 subskrypcji i na 100 subskrybentów mój kolega, będziecie go słyszeć, ale to pamiętajcie na 100 subskrypcji i na 100 tych, na 100 widzów. Na 100 subskrybentów więc. Dawaj. Dobra. Więc pamiętajcie, ja jeszcze raz przypominam i na końcu odcinku też będę, na końcu odcinka też będę przypominał, że wy decydujecie, z czego chcecie specjal. No.
Mój kolega zrobił równego przeciwnika, łapie to. Dobra. I dajcie znać, znaczy no, jak... O nie, Jezu, co ja zrobiłem. Jak lubicie Pet Simulator, jak wiecie, co to jest, to jest w Robloxie taka gra. Jeżeli to znacie, no pewnie większość z was to zna, to wbijajcie na Pet Simulator i możecie mi wysyłać prezenty na jeden, chyba trzeba się nazywać, trzeba im podać taką nazwę, jak miałem za pierwszym razem. A, no to podaję swoją nazwę na Robloxie. Wszystko z małej, to minionek i tyle. I nie hejtujcie, please. Możecie mnie do znajomych dodawać. Będzie też losowanie, kogo zaakceptuję. Więc jak chcecie. I może się kiedyś pojawicie na odcinku, zobaczymy. Może kiedyś z nami chcecie zagrać w Stumble Guys z moim kolegą. Widzicie tu pewnie nick ten 3V nick my spacja 123, więc dodawajcie, ja będę losował. I możecie też dodawać mojego kolegę. Poczekaj, stój w miejscu. A nie, chodź. Mój kolega się nazywa tak. Dobra. Albo ja po prostu w komentarzu napiszę. Albo Kuba, powiedz, jak się nazywasz. To ja im... Dobra, to ja będę wam pisał w komentarzach, jak się mój kolega nazywa, chociaż może zauważyliście, może zapamiętaliście. Więc zapisujcie na karteczkach nas, jak chcecie z nami pograć w Stumble Guys i jak chcecie z nami pograć w Roblox. A mój kolega, ale jak się to pisze? Po prostu napiszę w komentarzu twój nick na Roblox. To ile jeszcze gramy rundek, bo Odcinek już trwa 12 minut. Więc całkiem sporo. Dobra, to widzowie, my dobijamy do 15 minut. Oglądajcie, bo ja będę też dawał wam powiadomienie na końcu odcinka. Nie pomijajcie, bo będą tu się pewnie działy jakieś rzeczy. Może zobaczycie jakieś zakazane rzeczy. Nie no, żartuję. Jakieś po prostu trudne rzeczy, może się od nas nauczycie. A, i na... Dobra, ja to powiem na koniec odcinka, co będzie na jakieś... Co będzie na 10 milionów subskrybentów, wyświetleń i lajków. Powiem to na końcu odcinka. Znaczy no nie 10, po prostu 10 milionów subskrybentów. Możliwe, Mr. Beast tyle ma dużo kanałów na pewno. Dobra, w sumie nie będę przedłużał widzom. Na 10 milionów subskrybentów podam swój numer na 24 godziny. Więc możecie dzwonić do mnie wtedy i możecie ze mną grać. Z moim kolegą. To chyba to będzie jakieś kilka lat czekania. Do jakiegoś 18 lat pewnie. Ciekawe, czy będą chcieli zadzwonić do nas. A, i tak w ogóle kolejna informacja. 200 milionów subskrybentów. <laughs> Podam, gdzie mieszkam, nawet w swojej klatce. Nawet w jakiej klatce, no wiecie już, mieszkam w bloku, no ale teraz podam nawet wszystko, jak będę miał 200 milionów subskrybentów. Gdzie mieszkam? No.
A jak będzie, znaczy no ja tyle nie mam, chłopie. Jak dobijecie 200 milionów subskrybentów, to podam gdzie wszystko będziecie mogli się ze mną spotkać. A i my kończymy ten odcinek, bo on już trwa prawie 16 minut. To pa, widzowie.